W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowego, wyjątkowego, superaśnego divera od marki Davosa Argonautic Carbon Limited Edition. Na samym początku muszę wspomnieć o kopercie, bo wygląda ona po prostu oszałamiająco. Nie jest jednolita, co doskonale tutaj widać. Wykonano ją nie ze stali, a z kutego włókna węglowego. Nadaje to wyjątkowości temu czasomierzowi. Luneta oczywiście jest obracana, ale nie jest ona wykonana tak jak koperta z włókna węglowego, a jak podaje producent, z zaawansowanej technologicznie ceramiki. Ona jest satynowana. Pierwsza jej ćwiartka, tak jak wskazówki oraz indeksy, pokryta została warstwą superluminową w kolorze pomarańczowym. Tarcza nie jest gładka, a strukturalna oraz matowa. Pasuje to do koperty jak Bolek do Lolka czy Tom do Jerry'ego. Pod tarczą kryje się szwajcarski mechanizm D A W trzydzieści dwadzieścia jeden, bazujący na E C dwa osiem dwa cztery czy Selicie S W dwieście. Posiadający rezerwę chodu trzydzieści osiem godzin, dwadzieścia sześć kamieni, stop sekundę oraz datownik. Szkło jest płaskie, ścięte na krawędziach, oczywiście szafirowe z antyrefleksem, co w linii Argonautic to standard. I to, co też robi robotę w tym zegarku, to dekiel. Dekiel z grawerem w formie trzy D, na której widnieje duży vintage hełm nurka. Na deklu standardowe informacje o klasie wodoszczelności, która wynosi trzysta metrów, mechanizmie, szkle oraz materiale wykonania. Jest też informacja, z jakiej okazji taki ładny zegarek marka wypuściła oraz numer zegarka. My mamy akurat model sto trzydzieści osiem ze stu czterdziestu na świat. Zegarek ma dwie koronki, po prawej stronie koronka do ustawiania godziny oraz daty. Ona oczywiście jest zakręcana z takim fajnym logo. Po drugiej stronie druga koronka, jest to zawór helowy, ona również jest zakręcana. Zegarek zapakowano w uroczyste pudełko w wysokim połysku w kolorze czarnym, w którym znajdziemy papierologię z certyfikatem dowodzącym o unikatowości tego modelu oraz pasek. I tu się na chwilę zatrzymajmy. Pasek dołączony do zestawu nie jest parciany, a gumkowy, rozciągliwy. To coś nowego i zobaczymy, jak się sprawdzi. Natomiast pasek, który jest założony oryginalnie na zegarku, to pasek z tworzywa sztucznego, przylegający do koperty z zapięciem motylkowym, którego można rozszerzyć na piankę. Minusem tego typu pasków jest fakt, by ich dopasować do nadgarstka, trzeba je obciąć nieodwracalnie. Więc pamiętajcie, jak obcinacie, zmniejszcie je maksymalnie na mikroregulacji, by w razie przybrania masy na nadgarstku można go było powiększyć, bo w przeciwnym razie zostanie tylko gumkowy. Standardowo ważenie i mierzenie.
Zegarek waży sto dwadzieścia siedem gram, szerokość koperty czterdzieści dwa i sześć, grubość trzynaście i pół, szerokość paska dwadzieścia dwa milimetry. Cena półkowa tego zegarka to pięć tysięcy osiemset złotych. Czy to dużo, czy mało? To jest nieistotne. Ten zegarek jest po prostu wyjątkowy, więc zakończmy ten temat. Po prostu mówię Wam informacyjnie. I pytanie, jak Wam się podoba ten zegarek? Dla mnie on jest po prostu fenomenalny. Wykonanie tej koperty jest fantastyczne. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. I jeszcze jedna rzecz. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie się zachowywał ten gumowaty pasek. Jeżeli ktoś z Was miał do czynienia z takim paskiem, też chętnie poznam Waszą opinię na temat tego. Piszcie w komentarzach. Już nie mogę się doczekać. Dzięki bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górze, nie zapomnijcie o subie i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się, zdrówka, cześć!